A witam, dzisiaj znowu niespodzianka. czwartego listopada, dwudziesty trzeci rok. I ósma jałówka się ocieliła. Może precyzyjniej ósmy cielak w tym roku, w sensie jesienią. Ale jałówka chyba, chyba dwie stare, czyli szósta jałówka. Z nowych jałówek kupionych. I teraz, teraz tutaj przegradzamy. Jeszcze zobaczę, jaka lucerna jest. I tak po, po kawałeczku, żeby za dużo nie zjadły, to żeby jakieś nie dostały, żeby nie dostały jakieś wzdęć, jakiś wzdęć, czy jakiś tam zaparć, czy coś, to po troszkę dajemy. To już tu nie opłaca się ukosić, bo już ono jest i przerośnięte, ale fajnie tam zjadają, zobaczcie. Ona sobie bardzo dobrze w suszę radzi, ta lucerna bez nawozu, bo to jest ekologiczna. O, takie place są. Ona, ta lucerna będzie do przeorania już wiosną. Zbierzemy, załóżmy jeden pokos, a resztę, resztę już później zaorzę to. Albo bezorkowcem się przeleci, bo jest zamówiony bezorkowiec. I posiejemy kukurydzę tutaj na kiszonkę. Słupki jak coś to są z włókna szklanego. E, wysokość to ja nie pamiętam, tysiąc sto dwadzieścia czy coś takiego. Nie, nie sto pięćdziesiąt, nie trzeba sto pięćdziesiąt. Do łączenia tych linek używam takich zacisków, takiej złączki. Dostępne w każdym metalowym sklepie. A cielaka nie ma. O, i jest cielak, jest krowa, tylko nie wejdźcie tam. Wy zostańcie tu. Reszta niech wchodzi. No, wchodzić. Idźcie tam, idźcie dalej. Ty gnojek nie lecisz tam.
Ty zostajesz. A patrz, on idzie za tamtymi, wiesz? Dobra, może... Hmm. Może ja zamknę już tu. Na wszelki wypadek. Ciach. O, i zostało nam kilka sztuk. Może one wyjdą, Ela, te dwie. Wiesz co, żeby tego cielaka tutaj wstawić. Cielaka spróbuj do mnie dać. Cielaka, cielaka. Mhm. Kurde. No musisz jego, Ela, tutaj wepchać. To inaczej, weź ty, trzymaj tutaj bramę. Gnojek, zawracaj. Zawracaj. O, i tam biegnij. O, tam biegnij, o tam. O, to, to. Dobra, zaraz. Zaraz mama przyjdzie po ciebie. Chodź.
Myzia!
Dobra, zaraz ona wróci.
Chodź, Myzia, chodź tutaj, chodź.
O, zobacz, idzie. Staniesz tam, Ela? Staniesz tam? No ho! Brawo, mama. Trafiłaś. W getto.
Dobra, idziemy na taras widokowy. Zobaczymy. Tu kiedyś były Daniele, pamiętacie? Gdzieś na początku mojej kariery na YouTubie. Są ponagrywane. I tu jest ich siedem. Czy osiem, Ela? osiem. Teraz jest osiem. A te zaraz idą z powrotem do obory i na pastwisko. A jak się zrobi, że tych będzie więcej, to te pójdą do obory tej dużej, a te mniejsze z bykiem zostaną tutaj. O, i teraz jesteśmy już tu i one wracają się z powrotem. No, idźcie. Idźcie, ja się pohuśtam w międzyczasie. No! Jak będą chciały, to pójdą. No, dawno nie było bydełka na kanale u nas. To tam wiem, że parę osób, o, dużo osób chce oglądać. Już się pytaliście. Także dobrostan mają oborę z wybiegami. Tutaj jest tylko to wszystko, ja to zawsze mówię, wiecznie do remontu. Ale na razie jest jak jest. No, dla tego bydła mięsnego nie, nie potrzeba jakichś tam obór specjalistycznych. O, zator się robi. A, już jeszcze dwie chyba są takie na, na już do cielenia. O. Zawsze jedna musi spanikować. Ostatnia bała się, że sama zostaje i ucieka. Idź, jałóweczko. Super. O proszę, gdzie one są? Miały iść dalej. No i na co wy czekacie? Idźcie na łąkę, tam już otwarte.
O, ta jest już widać potylica, o ta. Już takie są do cielenia. Ta kolejna. No jest jeszcze. Uciekamy. Halo. Zaraz musi jedna pójść. To już i one wtedy ruszą. Heja! Dobra, dalej. Zaraz znowu tam jak wyjdzie któreś zobaczy na łące, co się dzieje. Hej! No i zobaczyły, że tu jest otwarte. I sobie idą. Zrobiłem w ten sposób, że byk, że byk był oddzielony w tamtym roku. Wpuściłem go któregoś tam stycznia, już nie pamiętam. Już jak krowy różne polowały i jałówki dowieźliśmy. I właśnie teraz w jednym czasie będą się cieliły. To jest fajnie, bo dosłownie od maja do listopada, do października mieliśmy wolne od wycieleń. Kurczę, chyba mikrofon miałem zakryty. No dobra, niech idą. A zaraz jeszcze tam na lucernie ich puszczę, ten włączę, jak pójdą. Okej. Dojrzały. Ale was malutko zostało. Krowy, osiem krów jest w drugim miejscu. Więc tu jest tylko dziewiętnaście krów i dwudziesty byczek. I cztery odsadki. No, bałem się na początku tutaj puszczać na lucernę, żeby właśnie nie miały wzdęć, ale, ale nie miały. Tak mówię, po delikatnie to jest bardzo mało. Tak po paseczku puszczamy. Dzisiaj puścimy, jutro nie, pojutrze znowu. No i tak do końca dojdą.
No, byk jak mnie zobaczy, jak to ucieka od razu. Nie rzuca się do ludzi, ale boi się, ucieka. Dobrze, no to dzięki za oglądanie. O, jeszcze biegną. E, jest, nagrywam z kamerki GoPro jedenaście. Nowy zakup. No, trochę ostatnio nie było filmów, bo mi się pochrzaniło. E, no, tam telefon i komputer, ale nowy komputer też już jest, laptop, także, także to będzie już na nowym obrabiane. Tylko jeszcze to jest format tysiąc osiemdziesiąt. Jeszcze na dwa siedem K nie nagrywałem i na cztery K. Znaczy nagrywałem, ale właśnie nie dawał rady komputer, więc wziąłem na mniejszy, na, na, na mniejszą jakość. Nie format, jakość. I tak ustawioną mam i to już wychodzi. A myślę, że następny film to już może w cztery K spróbuję nagrać. Co spóźnialska. Dobra, to trzymajcie się. Tu kiszonkę jeszcze nie zaczepiam. Właśnie w tamtym roku miały kiszonkę przed wycieleniem, to chyba cztery cielaki nieżywe były. Urodziły się nieżywe i duże były mocno. No a w tym roku, nie wymówić się, osiem pierwszych wycieleń. Tutaj. Oczywiście nie widzieliśmy żadnych wycieleń. Przychodzimy i jest cielak, tak jak dzisiaj. Dobrze, trzymajcie się, cześć.